Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W końcu, w końcu doczekaliście się odcinka. Dobrze, mam mikrofon, dobrze. W końcu doczekaliście się odcinka Q and A-owego. Yy, dlaczego tyle aż czekaliście? Z tego względu, że ja musiałem zebrać trochę tych pytań. Nie chciałem odpowiadać na tylko i wyłącznie pięć pytań od na przykład osób i nagrywać do tego, nagrywać do tego odcinek, bo to jest i o, trzeba wszystko rozłożyć, trzeba potem to wszystko zgrać łącznie z zewnętrznym mikrofonem, potem to wszystko zmontować, wyeksportować i to chwilę trwa, więc dla pięciu pytań to się nie opłaca. Yy, a wszystkich pytań, które zadaliście, wszystkich osób, wszystkich kont, które zadaliście, nie, nie pytań wszystkich, tylko kont, yy, z których zadaliście, było aż dwanaście i każdy zadał po jednym, po tutaj mamy na przykład po dziesięć pytań od jednej osoby, więc pytań jest naprawdę mnóstwo i osób sporo, czyli raptem tak naprawdę zadało dwanaście osób pytań i każdy, no plus jeszcze tam y, to jedno pytanie, na które, które dogram później, jak je tutaj znajdę, bo było zadane ono w Messengerze, y, a nie przez kartę społeczność, bo ta osoba nie ma konta. Y, więc może zacznijmy. Y, nie da się przesortować od, od najstarszych, a nie chcę iść tak od dołu do góry, tylko przesortowałem od najnowszych, więc sprzed trzech tygodni. Pierwsze pytanie od Żueska w Swift M zero sześć B trzy. Pozdrawiam Cię, Cię Piotrze. Wspólnie z Piotrem planujemy w tym roku, mam nadzieję, że wszystko wypali, planujemy nagrać wspólny odcinek, ale o czym, jaki, gdzie, zobaczycie to w swoim czasie. I właśnie od niego pierwsze pytanie jest: witam, kiedy w końcu wyjedziesz trajką z garaż? <clears throat> Na to pytanie, Piotrze, nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć. Podejrzewam, że dopiero jak przyjedzie y, operator Uncel, wtedy y, od, może nagramy kolejny odcinek z przeserwisowania motora i wtedy go na pewno gdzieś wyciągniemy, żeby go chociażby przepalić na chwilę, żeby sobie popyrkał. Więc y, na razie nie prędko, ale podejrzewam, że gdzieś koło okolice maja, połowa, koniec maja, gdzieś tak, aczkolwiek nic nie mogę w tej kwestii obiecać. I mamy drugie pytanie sprzed czterech tygodni od Kubima, znaczy mamy dziesięć pytań od Kubima. Kiedy w końcu kupię monitor? <laughs> Kurde, kiedy w końcu kupię monitor? Byłem, już, już zrobiłem pierwszy krok, w MediaMarkcie byłem oglądać. Są interesujące monitory, nawet myślałem, że, że będą dużo droższe. Widziałem na przykład taki dwadzieścia cztery czy dwadzieścia osiem cali monitor Asusa. Asus to był Asus albo Acer.
Nie wiem, ale no koło, gdzieś koło osiemset złotych. Myślałem, że będzie droższy, gdzieś półtora tysiąca. Yy, I miał całkiem dobre parametry rozdzielczościowe, kolorystycznie nawet też całkowicie, całkiem okej wyglądał, wyglądał no, na pewno lepiej niż ten Flatron L siedemnaście trzydzieści S, który ma ponad piętnaście lat na, na, na bank. Kiedy odcinek z W S-ką? Tak jak wspominałem w poprzednim poście, znaczy w poprzednim pytaniu, prawdopodobnie gdzieś w okolice maja chciałbym coś nagrać z tego. No chyba że na przykład przyjedzie Filip, no to może z Filipem nagramy jakieś, jakieś może odpalanie czy coś w tym stylu, ale to raczej, na to bym raczej nie liczył, bo nasze czasy, moje i Filipa się często nie zgrywają, więc nie wiem, ale prędzej, prędzej myślę, że gdzieś, gdzieś w maju. Kiedy sprzedasz mi W S-kę ze stodoły? W S-ka ze stodoły już jest pozbawiona przodu. I wiadomo kogo jest. <laughs> Przód jest założony do trójkołowca naszego, a reszta, no, wiadomo kogo jest, nie? Jaki masz przebieg w Opelku Bożym? Obecny przebieg jest trzynaście tysięcy trzysta jedenaście chyba. Ale planuję nagrać też odcinek, ja wiem, że jest trochę za, za już kilka dni za późno, ale już jednak minął rok, więc pasuje nagrać jakieś podsumowanie odnośnie samochodu przez użytkowania jego przez rok. Więc na rok, na stan roczny to było trzynaście tysięcy sto czterdzieści pięć kilometrów, dokładnie zapamiętałem, w dzień, którym równy minął rok, czyli dwudziesty piąty marzec. Sam jestem w szoku, bo nigdy tyle kilometrów nie robiłem, zawsze robiłem dziewięć dziesięć tysięcy rocznie. Naj, najwięcej zrobiłem, znaczy tak to zwykle robiłem dziesięć tysięcy, było chyba trzysta, to było najwięcej, a tutaj trzynaście tysięcy sto czterdzieści pięć było, teraz mam trzynaście tysięcy trzysta, chyba jedenaście, wiem, że trzynaście trzysta, więc trochę nalatane jest jednak. Jeśli pytanie kolejne, jeśli miałbyś teraz kupować nowe auto, czy wybrałbyś dalej Opla Bożego, czy padłoby na inną markę? Na pewno bym nie kupił B M W, żeby nie mieć wydatków. Na pewno bym nie kupił B M W, na pewno bym nie kupił chyba Mercedesa, choć podobają mi się Mercedesy. No ale kasę, kasę też trzeba mieć, bo to też marka droga, marka premium. Więc na pewno tych, dwu, tych dwóch marek na pewno bym nie kupił. Jeśli już bym się za jakąś faktycznie rozglądał, to myślę, że byłoby to, myślę, że Toyota.
Toyota Yaris, może nie Yaris Cross, ale Toyota zwykła Yaris. Yy, myślę, że to by było i ewentualnie, no może ewentualnie jeszcze Peugeot dwieście osiem, ale nie bardzo jestem pewny, czy ta malutka kierownica i te zegary wyniesione do góry, czy wygodnie byłoby mi w nim siedzieć i wygodnie byłoby w nim jechać, czy w ogóle by mnie było widać z tego auta, tam z tego Peugeota dwieście osiem. Ja w sumie tam tą Corsę to mam Peugeota dwieście osiem, bo to jest buda y, od Peugeota, silnik jest też od Peugeota, więc to tak, tak jakbym miał dwieście osiem teraz, nie? Więc myślę, że, że bardziej, myślę, że bardziej Toyota. Dlaczego nie nagrywasz P R L-owskiego życia? No, z jednego, jeden jest najbardziej kluczowy, yy, najprostszy powód, czyli yy, brak miniczka, czyli drugiego partnera odcinkowego, z którym powstawały różne historie dwóch, bohat- dwóch bohaterów mieszkających na wsi w, yy, w czasach P R L. Yy, no i niestety nie mam aktorów, którzy mogliby grać, a też nie mam takich pomysłów, bo chciałbym, ja w ogóle chciałbym zrobić film jakiś taki fabularny, który miałby jakieś przesłanie, miałby jakiś konkretny cel, konkretny temat. To bym chciał takie coś nagrać i kiedyś ja to wierzę, że to zrobię, bo jak ja coś chcę, to mi się to uda. Tylko czy to będzie prędzej, czy później, to chociażby to będzie prędzej, czy później, to na pewno mi się to uda. I trzymajcie wy też za to kciuki. Czy udało się uratować życie świni? <laughs> Nawiązanie do odcinka o, szy- o szyciu. Oczywiście świnia jeszcze przetrwała parę tygodni, <laughs> później już trzeba było dać tam właśnie tej osobie od W S-ki dla psów, bo już zaczęło śmierdzieć, więc, więc jeszcze, więc operacja się udała, pacjent pożył chwilę. Tu kiedyś kupisz swój wymarzony ciągnik tak zwanego E S A. Raczej nie. Raczej to znaczy, że tak przewiduję bardziej, że nie, aczkolwiek gdzieś może jakiś cień szansy jest, ale w co drugiej strony wątpię, bo no raz, że koszt, a dwa, że no to pff, co, będzie mi tylko służył tak o do, do jazdy? No fakt, że może na plusa przydałby się, żeby móc na przykład, nie wiem, drzewo przywieźć czy coś w tym stylu. Yy, jakby był i odpowiednio zrobiony, przystosowany, to i nawet do roboty w polu, ale u nas nie ma gospodarki, u nas się w polu nie robi, tak? I nie robi się na tyle, żeby był potrzebny jakiś ciągnik. Nie? Kiedyś na przykład myślałem o kupnie, o kupnie trzydziestki, ale na przykład po głębszym zastanowieniu się, no to po co koszty, po co ubezpieczać, po co ten, jak na dwadzieścia sześć, na dwadzieścia sześć arów, to z czego tylko kilka rządków jest na przykład na takie, uży-, na takie użytki codzienne, obiadowe, więc nie opłacałoby się, a do lasu jeździ się raz, dwa razy do roku. Więc więcej by ten ciągnik tak naprawdę stał, a też jakby jeździł, no to też by trzeba było do niego Też na pewno by swoje palił. Trzeba byłoby lać do niego też paliwo, yy, swoje paliwo wlać, więc wolę Corsę. <laughs> Jest bardziej ekonomiczna na pewno od, od Ursusa, czy chociażby od S A. Czy kiedyś pojawi się na twoim kanale film pod tytułem Tomasz Podróżnik przeczesuje plaże chorwackie bądź tureckie z kamerzystą szanownym Unclem? <laughs> O ja pierdzielę, jakie pytanie, nie wiem. Podróżne na pewno będą, ale czy będą tureckie, czy chorwackie, czy może nawet będą, ja bym chciał nawet słowackie, więc jeśli byś docenił nawet i słowackie podróże, to, to bardzo by, to, to takie słowackie myślę, że prędzej powstaną niż chorwackie i tureckie, ale też kiedy to nie wiem, ale polskie na pewno powstaną. Yy, najważniejsze pytanie, na które jeszcze nie uzyskałem odpowiedzi, do, dokąd nocą tuptajesz? Na to nikt odpowiedzi nie zna, Jakubie. A może ty znasz i podzielisz się w komentarzu. Dziękuję za udzielenie <laughs> odpowiedzi oraz pozdrawiam gorąco z malowniczej Doliny Sanu, Kubim z rodziną, Torki, <laughs> dziewiątego marzec. Pozdrawiam z doli-, nie doliny, tylko dorzecza, dorzecza? Dorzecza Wisłoki, ja, nie, znaczy spod, spod y, rzeki, spod trzech rzek Jasiołki, Wisłoki i Ropy. Pozdrawiam i Zwarzyc. To były <laughs> dziesięć pytań od Kuby. I kolejne pytanie od Jeża Jerzego, gdy, którego pozdrawiam. Gdyby nie Opelek Boży, to co innego byś wybrał? Ulubione piw... Aha, dobra, bo to jest ten. To co innego bym wybrał? No to tak jak wspominałem, pewnie, pewnie Toyota. Zależy, co by było bardziej przystępne cenowo, gabarytowo, no i też może jakościowo. Ulubione piwko? Ja generalnie piw nie pijam. Jeśli już, to pewnie jakieś smakowe. Jakieś takie typu Somersby, takie, takie coś. Owocowe, smakowe takie. Czy będzie kiedyś tuning auta, zmiana koloru, jakieś gadżety? Nie przewiduję czegoś takiego. Tuningu na przykład mocowego już całkowicie nie przewiduję. Z tego względu, że nie jest mi to potrzebne. sto koni jeszcze z turbo to mi to w zupełności wystarczy. Ja i tak jeżdżę ostrożnie, nie szarżuję, więc mi taka moc nie jest potrzebna, byleby tylko się w miarę, w miarę szybko zbierał, byleby, byleby jakoś to auto tylko jechało i żadnego kopa mi nie trzeba. Natomiast jakieś gadżety, no nie wiem, nie planuję. Co wyjdzie, to będzie. Na przykład kupiłem kiedyś, widzieliście na odcinku, kamerkę wideorejestratora, jeszcze tej do tyłu nie mam założonej, więc tylko tą do przodu, więc, więc wszystko jeszcze może być. Wszystko się jeszcze może okazać yy, z czasem. Czy będzie więcej filmów wycieczkowych? Czy więcej? No jeszcze, nie, jeszcze na pewno powstaną, tylko, tylko kiedy, z kim, tego akurat nie wiem. Ale powstaną, bo Lubię robić, może i nawet drona wtedy wezmę, lubię robić te, te filmy też z różnych podróży, jest też i wesoło, więc myślę, że na pewno będzie. I teraz przechodzimy do pytań od Klaudii, którą oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam. Jaka jest moja wymarzona praca? No to ja myślę, że najbardziej taką moją naj, naj, naj wymarzoną pracą to jest właśnie praca w zawodzie technika elektroradiologa, na którego planuję się szkolić. I to jest, myślę, coś, z czym chciałbym związać przyszłość i mam nadzieję, że mi się to uda. W razie czego, na co tak nie do końca dopuszczam do siebie myśli, no to pozostaje mi jeszcze sterylizacja, która też jest dla mnie ciekawa, ale jednak nie jest to to, co bym chciał w życiu robić. Kolejne pytanie, gdybyś mógł zrobić cokolwiek przez jeden dzień, co by to było? O, powiem Ci, że trochę teraz pytanie takie zaskakujące, bo jeśli mógłbym coś zrobić przez jeden dzień, no kurde, no nie wiem, może jakby dało się, załóżmy, polecieć, na przykład chciałbym odwiedzić Stany Zjednoczone, jakby się to dało tak, o, w jeden dzień, w jeden dzień obskoczyć, to poleciałbym do Stanów, nie? A jak coś takie bardziej przyziemne, to może jakby się udało popomagać komuś, o, w mój ulubiony sposób przez cały dzień, to na pewno bym nie pogardził. <laughs> Co zainspirowało Cię do stworzenia kanału, swojego kanału? No to się zaczęło w sumie od takiego kolegi, który do mnie przyszedł i bo, bo coś tam próbował u siebie i zaproponował mi, że on robi, no to żebym ja też spróbował, że fajnie jest, zajebiście, widzowie jacyś przychodzą, fajnie się nagrywa, można się wybić i tak dalej. Ja na początku byłem taki nastawiony średnio na to, ale spróbowałem i od zera się zaczęło i obecnie się w tym trwa. Z większymi, mniejszymi przerwami, ale się w tym trwa. Od Anix jeden dwa trzy cztery do jakiego kraju byś pojechał? No, ogólnie za granicę bym gdzieś chciał pojechać, nie? Ale tak w sumie to dużo krajów bym chciał zwiedzić. Chciałbym zwiedzić Austrię, chciałbym zwiedzić yy, no, te kraje takie na przykład górzyste, kraje no, Szwecja, Norwegia. No a najbardziej to bym chciał zwiedzić chyba Stany Zjednoczone, tak? Ze wszystkich krajów świata to chyba tak najbardziej Stany Zjednoczone jakoś tak mi się podobają, jakiś taki klimat w sobie, w sobie mają, nie? Gdybyś nie miał choroby, jakby wyglądało twoje życie? Ciężko jest na to pytanie odpowiedzieć, jakby wyglądało. Czasami mi się wydaje, że mogłoby wyglądać, choć oczywiście mogę się mylić, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, moje tylko spostrzeżenie, ale czasem mam takie myśli, że może w niektórych przypadkach wyglądałoby troszkę lepiej.
Chodzi tutaj na przykład o, o relacje na przykład z dziewczynami, załóżmy, nie? Wiemy, jakie są obecnie czasy, jakie niektóre dziewczyny wy, wybywają. Dlatego, dlatego czasami, ale nie zawsze, czasami mam takie myśli po prostu odnośnie na przykład właśnie tego pytania, jakby to wyglądało, to czasem mam takie po prostu myśli, że gdyby tego nie było, to mogłoby wyglądać inaczej, ale nie musiałoby. Oczywiście mogę się mylić, bo może by było tak, tak samo, jak jest teraz. A może i gorzej. No, no nie, no gorzej nie, ale może tak samo jak teraz, nie? Ale może by wyglądało inaczej, może by to wyglądało troszkę lepiej. Gdzie pracujesz, co robisz na co dzień? Nie pracuję obecnie. Co robię na co dzień? No to w sumie jakieś tam takie, takie codzienne rzeczy, nic szczególnego. Albo sobie polatam na symulatorze, albo nagrywam film, albo gdzieś pójdę, zależy wszystko od pogody i od innych kryteriów. Jakie są twoje plany na życie za kilka lat? Tak z kilka lat do przodu to ciężko powiedzieć. Na pewno umysłowym, absolutnym obowiązkiem moim wewnętrznym, który poczuwam, to jest skończenie um, jego wymarzonego kierunku technika elektroradiologa, w ogóle zaczęcie jego, czyli to będzie już jakieś z tego życia dwa i pół roku wycięte, zabrane na tą naukę. Co będzie później, nie wiem. Co przyniesie życie, zobaczymy. I od Klaudii pytanie, mam nadzieję, że mi tutaj pokazało wszystkie pytania, te tutaj YouTube'owe. Ostatnie tutaj pytanie od Klaudii, ile czasu minęło od mojej operacji skoliozy? No to ostatnią operację miałem w dwa tysiące trzynastym roku. Jak oceniam ból po operacji? Zależy której. No bo biorąc pod uwagę, no to miałem, miałem dwie kręgosłupowe, trzecia była tak, dwie były w sumie poprawkowe, z czego jedna była takim raczej, no też poważnym zabiegiem, dwie godziny trwało, ale właśnie zależy, jakby to ująć. Myślę, że myślę, że przez te lata wszystkie mój próg bólowy zna, znacznie się podniósł i jestem w stanie przetrwać duży ból, yy, duży, pró-, duży mam po prostu próg bólu, jestem więcej w stanie przetrwać, ale myślę, że największym bólem to sprawiła mi pierwsza operacja. To myślę, że był największy ból. Yy, te dwie późniejsze też były bolesne, wiadomo, bo jest to wszystko yy, przecięte i zruszone, zmieniona pozycja, ale myślę, że ta pierwsza, że te, te już później, późniejsze, te dwie, już nie były takie tak, aż tak bolesne, były, były bardzo, ale nie aż tak bardzo, jak te pierwsze. O osiem minut zostało.
Jak długo dochodziłem do siebie? To też jest pytanie, zależy po której operacji. Po pierwszej dość długo. Takie psychiczne dojście do siebie to mi zajęło gdzieś koło tygodnia, dwóch, natomiast fizycznie to gdzieś koło, koło miesiąca, dwóch. Koło miesiąca może zajęło mi dojście do fizycznego takiego aspektu, że przez większość już czasu poruszałem się sam, a po dwóch miesiącach już byłem troszkę bardziej poruszając się sam i troszkę byłem bardziej aktywniejszy, w sensie na przykład jakiś, jakiś wyjść gdzieś, tutaj kawałeczek się przespacerować, czy więcej, więcej się, więcej się gdzieś, gdzieś wiesz, poruszać. Natomiast po drugich, no to, no to tu było, nie wiem czy nie ciut gorzej, no bo jednak miesiąc spędziłem w szpitalu, miałem dwie operacje, które były w odstępie siebie tydzień po tygodniu, więc yy, ja tak myślę, że... A w sumie nawet nie, w sumie nawet tak jak sobie przypominam, to chyba nawet troszkę szybciej doszedłem do siebie niż po tej pierwszej. Chyba troszkę szybciej. Chyba troszkę szybciej, więc tak oceniłbym gdzieś z miesiąc. Yy, wiadomo, że trzy miesiące to takiego intensywniejszego oszczędzania, a rok to takiego ogólnego oszczędzania się, ale pod takim względem też i fizycznym, i psychicznym, to myślę, że po tej, po tej drugiej i tej trzeciej yy, to doszedłem szybciej o ten właśnie, o ten właśnie miesiąc. A ile trwała moja operacja? No to dwie, pierwsza i druga trwała po pięć godzin i ta trzecia trwała dwie godziny. Ta, w której doszło do uszkodzenia worka, znaczy ta, która była łataniem worka oponowego, no to trwała dwie godziny, więc sporo, sporo, naprawdę sporo. Wycieńczyło mnie to bardzo fizycznie, była duża utrata krwi. Ja to będę mówił sobie za ten czas, przygotuję, mam nadzieję, że mi się dźwięk nadal, nadal nagrywa. Było to bardzo wyczerpujące i psychicznie, i fizycznie. Fizycznie no bardzo, fizycznie obciążyło bardzo, bo jednak była duża utrata krwi i po pierwszej, i po tej drugiej operacji, no po trzeciej już nie, ale po, po pierwszej i po drugiej operacji musiałem mieć przetaczaną krew, więc yy, leżąc na ojomie, więc, więc no wycieńczyło mnie, nie powiem, i, i nie chciałbym tego przeżywać po raz kolejny, po raz czwarty. O nie, nigdy w życiu. Gdzie ja mam to pytanie? Bo tutaj mam, o jest. Jak wyglądało, pytanie od Ani. Pozdrawiam, jak wyglądałoby moje życie w tym momencie bez operacji? To w tym momencie, czy to życie <laughs> w ogóle miałoby miejsce? Zacznijmy od tego, bo Ta skolioza szybko progresowała. W wieku dwunastu lat miałem sto trzydzieści stopni. Teraz mam dwadzieścia trzy lata, w tym roku będzie dwadzieścia cztery. To skoro w, w wieku dwunastu lat miałem sto trzydzieści stopni, to nawet boję się pomyśleć, ile by było w wieku dwudziestu trzech lat. sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, bo są takie skoliozy, to są już ekstrem, chyba nad ekstremem, sto osiemdziesiąt stopni, największa skolioza, o jakiej słyszałem i chyba raz widziałem gdzieś na zdjęciach. sto osiemdziesiąt stopni z dziewięćdziesięciostopniową rotacją widziałem. Taka by była? I, i warto też zadać pytanie, jakie by były tego skutki? Czy skutkiem tego no, nie byłoby niestety no coś, co nie mogę tu powiedzieć, bo mi zaraz film zbanują, nie? Ale czy sam zauważyłem teraz po operacji, że po, już po tej pierwszej zauważyłem, że dużo poprawiła mi się wydolność. Więc jakbym nie zrobił tej operacji, to wydolność by się mi pogarszała. Więc zastanawiam się nawet teraz, czy w ogóle by dało się z tym przeżyć. Czy, czy nie skończyłoby to się wiadomo jak, albo w najlepszym przypadku na yy, respiratorze, bądź wspomaganiu jakimś koncentratorem tlenowym w ciągu dnia, w ciągu całego życia, nie? To tak czasem, czasem sobie tak, czasem się tak zastanawiam, jakby to mogło wyglądać. Czy by to w ogóle jakkolwiek wyglądało, skoro w wieku dwunastu lat było sto trzydzieści stopni. To jest dla mnie, no dla mnie to jest trochę nie do wyobrażenia, naprawdę. Oj, dwie minuty trzydzieści osiem sekund zostało. Zakończymy ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jak nie, to podzielcie sobie na kawałki, bo zwłaszcza tutaj po operacji to opowiadam o takich no, życiowych, poważnych sprawach i może moja historia komuś da jakby punkt odniesienia. Ktoś się odniesie do swojej na przykład przygody ze skoliozą, jeśli ma, i tak się na przykład taka go jakaś refleksja weźmie, no to już wasza sprawa na ten temat. Ja Wam dziękuję. Do następnego odcinka. Na razie.